Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Rainbow Six Vegas. Tak, w ostatnim odcinku na końcu tam gdzieś padłem.
Jestem tuż za tobą.
Nie wiem, gdzie to było, więc gramy odtąd. Nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem. Aha, tu są zakładnicy i tam już chyba nikogo nie ma z przeciwników.
Kontakt wzrokowy z zakładnikiem.
Dalej.
Wykonuję.
Więc musimy iść gdzieś tutaj.
Na pozycji.
Chodźcie.
Szybciej.
Znaczy...
Utrzymać pozycję.
Czekam.
Chodźcie tu.
Tak jest.
Dalej, dalej.
Nie, teraz.
Idę. Na pozycji. Na pozycji.
Hola.
Osłaniam cię.
Tam gdzieś łażą.
Na pozycji.
Chłe, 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 chłe.
Okrążają nas. Tango!
Ta beczka nie wybuchnie?
¡Mierda, chíngale!
Odpocznij sobie.
¡Abajo esa cabeza, maldita sea!
Widzę tango!
¡Mátenlo!
Leży? Wow, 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 wow.
Strzelają do ciebie!
¡Trágate esto! ¡Mátenlos, mátenlos a todos!
Dowódca dostał!
¡Llegó su hora!
Eee, po co ja tam wszedłem bez amunicji? Ostatni punkt. Dobra, dobra.
W formacji.
Ile mam w ogóle tego amunicji? Oj, jeden magazynek. Jak to się... Nie. Zaraz, poczekajcie, muszę. Nie tak. Dobra, tego jest trochę więcej. No come on! Tak.
¡Ay, Dios! ¡Qué aburrido!
Chodźcie tu.
Na pozycji. Na pozycji.
Cicho, bo ja go tak zajdę od tyłu.
Jesteśmy okrążeni. Widzę tango.
Gdzie oni tu będą przychodzili? Aha, oni tutaj idą od tej strony.
¡Ya los vi!
Tam są jacyś. Ja może sobie ukucnę. I nic tu nie widzę na razie.
¿Quieres probarme, cabrón? ¡Maldición!
Dobra robota.
Jak on mógł mnie nie trafić? No, który się wychyli?
¡Maldita sea!
W takim momencie. Ja zawsze jak mam przeładować, to klikam E, nie wiem czemu.
¡Ah, que los chinguen!
Jak to nie mam granatów? Fuck.
Dobry strzał!
Tak, trafiłem go w nogę. A oni idą za mną?
Czekajcie.
Nie.
Przegrupować się.
Dobra.
Stać.
Czekam.
No. Chodźcie tu.
Chodźcie, chodźcie.
Robi się.
Jeszcze tu za tymi wagonami muszę iść. Jaki labirynt oni tu dali? Nie muszę Nie, chyba nie.
Idę tam.
Chyba nie ma.
¡No dispararé!
Widzę tango. Wróg jest martwy! Widzę tango!
Dobra.
Widzę tango!
Fuck, on tam gdzieś jest. Nie to. Dobra, pobawimy się tym. Idolo. Okej, już jestem z powrotem. O.
Wróg wyeliminowany!
Z takiej broni nie możesz go trafić. To ja ich tam glokiem rozwalam wszystkich. Cisnę ich. Tylko teraz... Gdzie ja muszę iść? Tam chyba musiałem iść po tych schodach. Ja, czemu ja tu nie przejdę? Chyba, ale nie jestem pewien.
Dalej, dalej, dalej.
Idę.
Ale tutaj się nie przejdzie, więc nie. Więc idziemy gdzieś dalej. Może tutaj do tych lin? Tak, nie mogę trafić.
Comprobemos eso. ¡Mierda! Eso me pareció.
Jest jeszcze ktoś?
¿Quieres probarme, cabrón?
No kurde, kto mi tam tak spamuje? Where are you? Widzicie gdzieś kogoś?
Dalej!
Chodźcie tu.
Ruszam!
Wy matoły jedne.
¡Maldita sea!
A on ta...
¡Ah, que los chinguen!
Szkoda, że to nie jest Max Payne, bym się teraz tak rzucił.
Na pozycji.
Heh. Strzeliłem mu kilka razy w nogę i padł.
Tak jest.
A właśnie, może oni mają jakieś bronie.
Idę tam.
No dobra. Okej. Więc tym to mogę jakoś w sumie polecieć kawałek. Chodźcie, moi murzyni.
¿Qué fue eso? Creo que escuché algo. ¿Has oído eso?
Widzę tango.
¡Ya, no me atraparán!
Widzę tango! Mam go! Przeładowuję. Okrążyli nas. I co?
Okej, jeszcze gdzieś tu ich kilku powinno być.
Widzę tango.
Tam gdzieś. Aha, idzie. Fuck, taka okazja, jak go nie strzelałem. Perfect shot.
¡Nos disparan!
Oj, jaki baran! Czego się drzesz?
Bananami chcą mnie rzucać.
Dorwałem go!
O, mnie też dorwali. O, ciś go, ciś go! Ech. Kurczę. R, przeładuj.
Widzę tango.
Też go widzę. Ciś go, ciś go na banana. Aaaa! Gdzie ja się schowałem? Dobra, czysto. Posprzątałem wam. Albo jeszcze i nie. Znowu to mi przeszkadza.
To musiało boleć!
A mam do tego tłumik? Chociaż...
Działamy cicho. Zrobi się.
O, jest. Fajne.
¡Sigue disparando! ¡Necesito munición!
Tam ile ich się nakociło. No wychyl się, come on. Spokojnie, trzeba się wyluzować.
Straciłem kontakt!
Ktoś tam na górze jest? Zaraz ten cień. Pada gdzieś stąd. What the fuck? Au, au, au. A. No, pokaż główkę. O, jeszcze raz. No dalej. No, chodź tu. Dobra. Tylko się napiję. Zrobię cięcie. I możemy lecieć dalej. Tutaj mamy pozamykane. Zaraz, bo tam jeszcze ktoś do mnie strzeliwuje. Ble. Więc chodźmy, murzyni. <laughs> Jak go odrzuciło. Ta.
Pok, pok. Mam tam iść.
Logan,
Chodźcie.
Znaleźliśmy główny szyb.
albo wyślesz nas na liny,
Bo...
Schodzimy.
albo pójdziemy za tobą na dół.
Zrozumiałam! Obfitych łowów!
Wow!
Wykonuję. Przyjąłem. Robi się!
¡Recargando! ¡Vengan por...
Niezły strzał.
No ba, przecież to ja strzelałem. No oni po bokach też mogą być. Takie buty. Jest tu kto? Halo? No odbij się.
Zamocować linę.
Jestem w drodze.
No tak, zszedłem i co? Czy bym miał iść tam? Wow! Hehehe. I like it. No dobra, wieńczymy ten odcinek. Rainbow Six film ma już 14 minut, więc tak mi się wydaje. Tylko zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy. Okej, zapisała nam się gra, więc w tym miejscu zakończymy ten oto odcinek. A ja już idę nagrywać kolejną serię, jaką jest... Co następne było chyba Lego Indiana Jones, tak więc to było na tyle, ludziska, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Na razie! Dawajcie lajki, łapki w górę, jeżeli wam to się podobało, bo to mnie naprawdę motywuje do dalszej pracy. Na razie!